No, mam nadzieję, że wypoczęci, żeście gotowi i, że tak powiem, chętni do słuchania tej nudy o ustawieniach. Dla tych z Was, którzy, że tak powiem, dopiero przyłączyli się i nie widzieli tej pierwszej części, to zapraszam, gdzieś tutaj będzie link z jednej z tych stron, żeby po prostu no, zacząć od tego, co było na początku, a później wrócić tutaj. A jeżeli no już żeście tutaj wypoczęli, jesteście gotowi na dalszą część tej wiedzy, no niezbędnej, no ale jakie jest, no to let's do this. No dobra, no to mamy teraz Image Scaling. I co tutaj mamy? Image Scaling to jest przede wszystkim jak ten proces skalowania, czyli jest jakiś obraz w jakiejś rezolucji, ale mamy timeline w jakiejś rezolucji. W jaki sposób ten proces ma przebiegać? No i jaką metodę wybierze tutaj mamy. Najczęściej chcemy sharpen, czyli ostro. Z pozostałymi nie dealowałem, zostawiam ten default. Możecie sobie zobaczyć, jaki efekt będzie tego skalowania i czy w jakichś okolicznościach chcielibyście mieć ten inny efekt. No ja zostawiam ten sharpen. Natomiast tutaj mamy coś, no czy odnośnie, że możemy nagrzebać, żeby było inny input i output. Z tym się nie grzebie. Dlaczego? Jeżeli input jest inny na timeline'ie, a output będzie inny, to po wyrenderowaniu się zdziwicie, dlaczego to nie wygląda tak, jak wyglądało na timeline'ie. Dlatego nie dealuję z tym. Natomiast tutaj mamy po prostu, w jakiej jakości będzie no, ten proces przebiegał. W normalnej, w dużej jakości po prostu, no i jakiś tam Neuroengine, coś tam, coś tam DaVinci. Rzecz jasna, im bardziej high, tym bardziej komputer, że tak powiem, staje. No dobra, i teraz input scaling i output scaling, no czyli input, czyli jak przychodzi ten sygnał nam do DaVinci Resolve i mamy go na timeline, a output scaling, jak on wychodzi po prostu po renderowaniu. I tak jak wspomniałem, lepiej nie dealować z tym, czyli jak tutaj mam Scale entire image to fit, ja chcę również coś takiego mieć tutaj. I teraz użyjemy monitora zewnętrznego, żeby wam uzmysłowić, jak to wygląda po prostu ten output. Będę na razie dealował bardziej tutaj z tym, ale normalnie dbajcie o to, żeby oba były takie same. Więc tak, jeżeli mamy Scale Entire Image to Fit, może najpierw pokażę Wam, jak te zdjęcia, które tutaj przygotowałem, wyglądają, że to są kwadraciki i że tak powiem są w większej rezolucji niż HD w większości przypadków. Ok, no to mamy tutaj moje pierwsze zdjęcie. Zrobiłem taką sobie graficzkę kwadratową. Jak tutaj widzimy, rezolucja jest większa niż HD, że tak powiem rozdzielczość, że tak powiem 300 na 300, czyli square. Kolejne zdjęcie.
To jakiś brzydki gościu tutaj się pojawił, no nieważne, w każdym bądź razie, no tak pomiędzy HD a tak dalej, w każdym bądź razie też kwadrat. Kolejne zdjęcie mamy największe, totalnie nie jest HD, jest dużo większe, ale też mamy kwadracik, więc myślę, że macie wymiar, jak to wygląda. Jest to prostokątny timeline, a mamy kwadrat, tak? I to większy niż ten HD. A żeby jeszcze raz wam pokazać, timeline jest w HD, tak? Scale entire image to fit. Image jest większy niż HD, a mimo wszystko wpasował się, że tak powiem, w nasz obraz, żeby cały był widoczny, żeby fit pasował cały w obrazie. Ale ponieważ jest kwadrat, a mamy prostokąt, no to się, że tak powiem, tutaj mamy puste przestrzenie, no bo górę ściągło, żeby też pasowało, no ale wtedy nie widzimy nic, nie ma, po prostu są braki, no bo było scale to fit. Kolejna opcja będzie Center crop with no resizing, to znaczy, że jeżeli jest gigantyczne zdjęcie, to, że tak powiem, no nie będzie go zmniejszało. Ani w tę stronę, ani w tej stronę będzie chciało całe zrobić, a jest dużo większe zdjęcie, jak widzieliście, niż HD. Jaki efekt będzie? Resizing, crop, robię save i boom! Jesteśmy w środku zdjęcia, które nie zostało zmniejszone, żeby wpasować się. No i taki mamy efekt tego. Kolejną opcję, którą wybierzemy, Scale full frame with crop, czyli chcemy teraz, żeby po prostu cała nasza no, frame się zmieściła, ale możemy crop. Natomiast no, nie będziemy, że no resizing, ale chcemy crop, ale żeby wpasowało się w całą naszą timeline. Dobra, robię tutaj i robię save. Ok, widzimy, że po bokach to całe zdjęcie wzięło, czyli nie mamy tych pustych ścian, ale jest kwadrat, a mamy prostokąt, czyli ścięło górę i dół. Ok, wróciłem do tego to fit, żeby po prostu było łatwiej widać różnicę teraz. Została nam ostatnia opcja, czyli teraz będziemy zmieniali na to stretch frame to all corners. Jak się możecie domyślić, co się może stać z zdjęciem kwadratowym, jeżeli do prostokątu rozciągniemy? No zrobiło się podłużne wszystko takie jakieś, nie? No bo na kąty się pociągło. Jeszcze gorzej będzie. O, jakiś grubasek się zrobił. No jestem troszkę grubasek, no ale bez przesady, nie? No dobra. W każdym bądź razie również to kółko. Zobaczcie, już nie jest takie fajne kółko, tylko się jojo zrobiło. Tutaj wam tylko pokażę, że w inspektorze, jak mam tego klipa, to też jest coś takiego jak Retime and Scaling. I tutaj w zasadzie też możemy troszkę z tym pogrzebać. Scaling. Czasami musimy fit zamienić na fill, czyli troszkę wrzucić. Niektóre kamery zostawiają takie malutkie paski i wtedy możecie chcieć właśnie zmienić z tego fit na fill i generalnie to już działacie na tym konkretnym pliku, a nie na całym, że tak powiem, podglądzie. No dobra, ale poprzednio widzieliście, że miałem takie issue, taki bug, że się zdziwiłem właśnie. I tu chodziło właśnie o to, że output był inny niż input. Generalnie odhaczyłem to Match Timeline Setting. My chcemy, żeby to pasowało do timeline setting, bo jak odpasowaliśmy tutaj i się nagle zrobiło mi HD, kiedy tam było, no teraz jest akurat HD, ale jak się zrobi tam jakiś inny custom, no to po prostu to mi mieszało. Więc tutaj chcecie mieć match timeline setting i nie mieszać tego, nie otwierajcie tego, to nie będzie tego issue, co się ostatnio zdziwiłem i był taki. Przejdźmy dalej i teraz mamy Color Management, czyli jakby tam taką perełkę, że tak powiem, jeżeli chodzi o DaVinci Resolve. Powiem szczerze, najlepiej by było zrobić osobny, że tak powiem, tutorial, zwłaszcza żeby wyjaśnić tutaj te kwestie związane właśnie z tymi sprawami. Powiem tak w skrócie, że tutaj mamy Color Science, czyli jakoś tego. Jak wybiorę pierwszą opcję, to jest takie: słuchaj, DaVinci Resolve, na razie nie grzeb mi tego, na timeline powiem ci, co chcę z tym dalej zrobić. Natomiast DaVinci tutaj Color Management i ten ACES, DaVinci Resolve to jest po prostu ichni, że tak powiem, własny taki color space, bardzo szeroki, gamę kolorów ma i tak dalej, ale to przede wszystkim te dwa służą, że jak macie wiele różnych kamer i one mają te sensory, zupełnie inne kolory i tak dalej. To ma pomóc wam po prostu ujednolicić, że później jeżeli działacie w tym color managemencie albo w tym ACES, to po prostu ujednolici wszystkie kamery do jednego wzoru i wam będzie wypuszczał w tej szerokiej gamie kolorystycznej. No to jest, myślę, że taka funkcja. Jeżeli pracujecie z kimś, kto działa ze wszystkimi, współpracuje, którzy działają na DaVinci Resolve, myślę, że wtedy ten Color Management będzie super. Natomiast jeżeli pracujecie z kimś, że tak powiem, kto pracuje na Final Cutie, Adobe Premiere, robicie te conform i tak dalej, to najprawdopodobniej będziecie stykali z tym ACES-em. No niektóre platformy nawet tego wymagają od nas, jak na przykład Netflix i tak dalej. W każdym razie można też te funkcje uzyskać, mając w tym manualnym, że tak powiem, później w nodach, że tak powiem, w Color Page się to rozciąga i też można tam ustawić te ustawienia, ale bardziej manualnie.
Niektóre platformy wymagają, żeby tam, no tam w Dolby Vision i tak dalej, albo po prostu macie taką opcję, macie monitor z tym, no i chcecie, żeby no tak zadbać o te standardy. Ja tego do tej pory nie robiłem, więc, że tak powiem, no tutaj nie wchodzę w to na razie, ale wiem, że na przykład no tam wymogi na przykład na Netflixa były tutaj, żeby do 1000 zejść, bo chyba default jest 4000, albo można trzymać tą najlepszą jakość, ale oczywiście referencyjny monitor, że tak powiem, na 4000 nitów, no to to jest już tam 20 tysięcy funtów. No ten ma nawet chyba 1000 nie ma, ma coś koło, nie wiem, 900, 800 czy coś tam, ale już można by to nazwać HDR. Ten ma, to daleko ma do HDR. Niby mówią, że HDR monitor, no. Nawet 10 bitów nie ma. No dobra, tutaj z tego wszystkiego powiem tak, tym się nigdy nie zajmowałem, ale co może być istotne, to właśnie to Open LUT Folder. Jeżeli kupicie jakieś luty, na przykład dla kolorystów, i chcecie znaleźć ten folder, gdzie to żyje po prostu, no to po prostu klikacie to i otwiera wam folder z lutami i tutaj po prostu przeklejacie te zakupione, że tak powiem, wasze, że tak powiem, no luty. Oczywiście DaVinci Resolve już ma dużą gamę lutów. Broadcast Safe. To chodzi o to, żeby zachować przede wszystkim no, przed prześwietleniem albo żeby detale zachować w tych ciemnościach, to Broadcast Safe, no to się ustawia jakieś takie, wiadomo, że jak jest bardzo overexposed, to nie wytłumi, ale troszkę próbuję to właśnie zredukować te przebicia. Ok, General Option. Powiem tak, z dużą większością raczej nie dealuję tutaj, zostawiam jak jest default, ale tak rolą skrótu, Conform Option to służy takiej właśnie procesowi konformowania. Jeżeli jesteście kolorystami i ktoś, kto pracuje na przykład w Avidzie, w Final Cutie, w Adobe Premiere, chce wysłać wam swoje filmy wyedytowane, że tak powiem, w ich software'ach, no to jest taki proces conform, żeby po prostu jakoś to zespolić, żeby było tak samo wyglądało jak na tamtym software'ze. No to ta część jest związana właśnie z tym, żeby udoskonalić ten proces conform. W kolor powiem tak, że nawet koloryści często nie grzebią w tym, ale jeżeli jesteście nerdami, bardzo proszę, ja zostawiam to default, podobnie jest z tym. Natomiast mogę wam powiedzieć, co to jest to version. Jeżeli jesteśmy w color page, No dobra, jestem sobie w Color Page i powiedzmy, że zrobię jakiś tutaj adjustment, no żeby wam było widać, to może zrobię to myszką i na przykład zmienię highlighty, trochę kolor w ogóle jakiś taki bardzo duży. I zrobię Command Y, czyli stworzyłem wersję. No i teraz zmienię coś tam jeszcze innego, zrobię jeszcze bardziej fancy, może tutaj zrobiłem za fancy, zrobię, pójdę bardziej w zieleń. Ok, pójdę bardziej w zieleń i zrobię znowu Command Y, kolejna wersja i tutaj zrestartuję je. To teraz jak zrobię podgląd i zrobię wersję, no to widzę jakieś wersje. I tutaj chodzi tak, na przykład zrobicie do 709, zrobicie jakiś taki look fajny, który wam się podoba, zrobicie jakiś taki cranky, żeby pokazać coś klientowi takiego, a może będzie akurat lubiał, nie? Ale no, że tak powiem, tworzycie wersję po prostu kolorystyki i tak dalej. No to właśnie tutaj, jeżeli zawsze robicie ten 7 i jakiś tam look i tak dalej, możecie, żeby nie było, że pierwsza wersja, druga, trzecia, możecie je nazwać tam 709 albo coś tam. Dobra, kamera RAW. I co tutaj ja robię? Ja tutaj nic nie robię zazwyczaj. No niby możecie wybrać jaką kamerę, jak wiecie, że tam z Blackmagic macie i tak dalej, ale najczęściej jest tak, że samo wykryje, bo RAW mają to do siebie, że po prostu wykrywają, nie? Więc nie ma co tutaj za dużo mieszać, no ale zawsze możecie. Ok, idziemy dalej. Capture i Playback. Szczerze powiedziawszy, nie ma co tutaj za dużo mieszać, chociaż możecie. Generalnie rzecz biorąc, no chodzi o to, czy chcecie na przykład, żeby same wideo, że tak powiem, łapało, albo chcecie, żeby no wideo i audio, że tak powiem, zgrywało. No, wybieracie, w jakim chcecie, żeby nagrywało od razu, w jakim tam po prostu formacie. No to też zależy, jaką kamerą było, bo w tą będziecie chcieli wejść, jeżeli kamera była więcej niż tam 10 bitów, 12 bitów i tak dalej. Ale jak macie 8-bitową kamerę, no to nie ma co tutaj, że tak powiem, bawić się w tym. No i podobnie tutaj, czy output chcemy same wideo, a audio i tak dalej. No tak jak mówię, generalnie raczej ja nie dealuję z tym. Subtitles po prostu 3 sekundy będzie się pojawiał, że tak powiem, napis, albo ile tam możecie zmienić tutaj, ile sekund, ile charakterów per line, no takie coś, że tak powiem, do napisów. Fairlight. I tutaj będzie istotne, bo wiele broadcastów ma ten po prostu lufów 23, a taki YouTube jakoś ma to, że tutaj ich standard jest 14 lufów, więc warto na przykład na YouTube'a zmienić od razu już w tym projekcie. Generalnie to dotyczy zakładki Fairlight, czyli dźwięków. Path Mapping, powiem szczerze, nie bawię się to, może kiedyś będę miał jakąś potrzebę, na razie nie, więc tutaj po prostu nic nie robię. No dobra, ostatnia rzecz. Jak przeszliśmy przez wszystkie nasze, że tak powiem tutaj ustawienia i wiemy, że wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli, to możemy wejść w presety i po prostu current project, zrób save as i po prostu zrobić jako preset sobie go. A jeżeli, że tak powiem, chcecie, żeby przynajmniej jeżeli mamy tutaj tą pierwszą ikonkę, no na przykład tutaj, jeżeli mamy taki, że tak powiem, tutaj ten pusty projekt, no to on ma tam jakieś tam swoje, że tak powiem, preferencje, ale na przykład 24 klatki na, że tak powiem, sekundę. Jak zmienię na przykład na 25 i zrobię tutaj set current setting as default preset i zrobię update, to teraz jak na przykład będę chciał tutaj wejść w tego, no to w tym momencie już będzie te po prostu ustawienia zmienione po prostu. No takie po prostu mamy możliwości presetów. I tak jak widzicie, ja mam jakieś na przykład pod Instagrama presety i tak dalej, że wtedy bym klikał i od razu ustawienia nam się robią. Aha, no właśnie, tutaj może wrócę do tego. Mamy jeszcze tutaj na górze, że mogę zmienić tutaj tą rezolucję ręcznie i wtedy zrobi custom, czyli na przykład zrobię kwadracik 1080 i widzimy, mamy custom, że jest po prostu kwadracik, czyli akurat na te filmy, które chcę, po prostu możemy zrobić tutaj custom. No dobra, i mamy ostatni etap, czyli generalne ustawienia Davinci Resolve, jak ma nasz system współpracować z systemem operacyjnym komputera i w ogóle tymi wszystkimi podłączonymi rzeczami. Mamy je właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj w lewym górnym rogu, tam był skrót klawiszowy, no i generalnie tak to wygląda. I mamy tutaj system i user. Powiem tak, wiele rzeczy tak naprawdę zostawiamy default i nie musimy grzebać, ale są takie, które warto wiedzieć. Na przykład Memory and GPU. Generalnie nawet jakbyście mieli najlepszy komputer, to i tak będzie zjadało wszystkie, więc warto ustawić na maksa i tak dalej. I automatic, jeżeli macie GPU, niech wykrywa go, bo że tak powiem, nawet czasami niektórzy mają te, że mają super fancy kartę graficzną, a jeszcze dokupują takie pudełko z dodatkowymi kartami graficznymi, żeby dało radę. No. W każdym bądź razie Media Storage to będzie, gdzie się będą zapisywały nasze media, jak będziemy je tworzyli. Oczywiście można add ująć i tak dalej. Generalnie ja tutaj nie mieszam, bo to później i tak daję ręcznie, gdzie chciałbym.
Decode option, z jakich kodeków będzie korzystał, no, żeby odtwarzać nasze różne, że tak powiem, pliki, które będziemy chcieli tutaj dać. Natomiast Video and Audio I/O to będzie w końcu coś bardzo istotnego. I teraz tak, jak ja mam na przykład tutaj to Capture Card, Video I/O, to jeżeli nie macie takiej karty, to najprawdopodobniej macie no. Jeżeli ja na przykład bym tutaj zmienił na no i zapisał, musiałbym zrestartować DaVinci Resolve, ale no nie miałbym po prostu tego podglądu, więc tutaj muszę ustawić to urządzenie, które mam, żeby w ogóle mieć ten zewnętrzny widok tutaj. Z tymi się nie bawiłem, ale generalnie to jest to audio. No podobnie jest, jeżeli chodzi o audio. Ja najczęściej zostawiam systemowe ustawienia, żeby po prostu korzystało z tego, co ma, z czego korzysta komputer i wtedy po prostu na przykład na Macu, no to po prostu tutaj zmieniam, że generalnie, że tak powiem, komputer korzystał, że tak powiem, na przykład z tych głośników i tak dalej, no to po prostu on wtedy z tego korzysta. Natomiast input device, tutaj bym mógł w sumie dać, zmienić, no bo wiem, że na przykład nie mam podłączonego mikrofonu tutaj, więc jakbym coś nagrywał, no to mógłbym zmienić ewentualnie na przykład, żeby z tego, no w tym momencie mam chyba tylko to podłączone dodatkowo, żeby mi po prostu mikrofon stąd korzystał, nie? Monitor System External Input. Prawdopodobnie chodzi o jakieś kolejne urządzenia, które ze stajni Blackmagic Design moglibyście mieć. No, ale ja tam nie mam, więc najprawdopodobniej ja dlatego z tym nie dealuję. Immersion Audio. Z tego co widzę, coś tutaj jakbyście korzystali z jakichś tam systemów audio, nie wiem, Dolby Atmos, Surround, wiecie, że macie podłączone jakieś takie zestawy, no to wtedy możecie tutaj zrobić enable, żeby po prostu no, było podłączone. Video plugins i audio plugins to jakbyście mieli jakieś software'y firmy zewnętrznych, jakieś emulatory i tak dalej, jakieś biblioteki po prostu, no to wtedy możecie tutaj z tym dealować. Control panel, jeżeli posiadacie jakiś taki panel dla kolorystów, to właśnie tutaj możecie, że tak powiem, wybrać ten panel, żeby właśnie wiedział, że no, korzystam z tego, a nie z innego panelu. Natomiast audio console, są podobnie konsole audio dla DaVinci Resolve, ja nie posiadam takiej, więc nawet mi nie wykrywa tutaj niczego. W każdym bądź razie Battery Level Speed Editor. Jeżeli mam Speed Editor, no to mi się pojawi, jak go odłączę, no to widzicie, mi się po prostu wyłączyła ta bateria. Może nie mam potrzeby go teraz odpalać. W każdym bądź razie tutaj to żyje. General.
W większości nie ma co tutaj, że tak powiem, dealować. Są to takie drobiazgi typu, żeby aktualizację robiło, że jak się wykraczy coś, żeby wysłało wiadomość do, że tak powiem, Blackmagic. No tutaj to może być istotne. Jak robię na YouTube'a, to chcę, żeby ten Rec 709 był jako Rec 709A. W innych przypadkach prawdopodobnie wolałbym odhaczyć to, żeby nie było zaznaczone. No a tak reszta to takie drobiazgi z interfejsem. Tutaj moglibyście połączyć właśnie wasze konto, czy to z YouTube'a, czy Vimeona i tak dalej. I to nie chodzi o to, że zawsze będzie renderowało na wasze konto, ale gdybyście się zdecydowali, żeby bezpośrednio wyeksportować na wasze konto, no to przynajmniej będzie znało adres, gdzie ma to wyeksportować. Advanced są zbyt advanced dla mnie. Generalnie musielibyście znać język programowania Luma i tam Pythona i wiedzieć w ogóle co, dlaczego, no to pewnie byście wtedy coś tam tutaj zmajstrowali. User. Yes. I tutaj jest kilka rzeczy bardziej związanych z interfejsem, żeby jakieś tam rzeczy, na przykład ten Use Gray Background in Viewer. Najczęściej tak jak tutaj mamy właśnie, że czarne są liście. Natomiast dzięki temu, że te czarne jest i zrobimy gray, no to widzimy, gdzie się kończy monitor, gdzie jest viewer. No na przykład tego rodzaju ustawienia tam są. No i kilka innych takich mniej istotnych, ja zazwyczaj nie dealuję z tym, natomiast na pewno chcecie dealować projekt Save and Load. W poprzednim epizodzie już trochę to wytłumaczyłem. Generalnie live saving, żeby się wam zapisywała praca, którą tworzycie, czyli żebyście nie musieli co chwilę robić Command Control S. Ale jest to ryzyko, że jak się coś wykraczy, no to zapiszę na live'a i nie wrócicie do tej opcji, no chyba że zaznaczycie backup. I to warto jest sprawdzić, bo wiem, że jak wgracie na nowe, to jest wyłączony ten backup, no i warto go wtedy po prostu włączyć i wybrać jakieś po prostu miejsce, na którym dysku chcecie, najlepiej tym zewnętrznym jakimś, żeby się po prostu wgrywało. Editing. I tutaj powiem tak, ten Smart Bin. Tutaj wybieracie, co chcecie, żeby w tym Smart Binie było. Ja na przykład wiem, że default jest wyłączony timeline. Ja lubię, żeby timeline był włączony na przykład, ale jeżeli kręcicie filmy na przykład i robicie scena piąta, ujęcie siódme, to na przykład możecie chcieć mieć to shot i scenę włączoną również. Na przykład.
General Setting, tutaj chodzi o to, jak są te generatory, jakieś tam background, jak coś tam, jak to zdjęcie wrzucacie, to jak długa będzie duracja, czyli na przykład 5 sekund będzie ten klip i tak dalej. No to takie informacje są. Generalnie rzecz biorąc, takie drobiazgi ja zazwyczaj z tym nie mieszam. Jeżeli często robicie fade in, fade out, żeby było smooth, czyli przy jakichś animacjach i tak dalej, zwolnieniach, speed rampach i tak dalej, chcecie, żeby po prostu tak weszło smooth albo tak dalej i zawsze to zmieniacie, to żeby nie było tego zwykłego, no to możecie po prostu ustanowić tutaj, żeby default było to, co najczęściej korzystacie. No to żyje tutaj. Kolor. Powiem szczerze, ja z tym nie grzebiem i że tak powiem, jak jesteście nerdami, to możecie, zostawiam to default i że tak powiem, możecie rzecz jasna oczywiście to przejść sami. Ja nie będę udawał, że coś wiem z tego. Ok, Printer Light. To bym nawet wiedział, o co chodzi. Printer Light pomagają tak troszkę skoczyć, troszkę skoczyć o jedną tą klatkę i tak dalej, więc tutaj jest jakby fajna sprawa. Kiedy indziej powiemy o tym, czym są Printer Light. Fade Light, ja tutaj nie zmieniam nic. Playback, tutaj nic nie zmieniam. Color panel, jak bardzo czuły jest ten panel tutaj, czyli jak zrobię tak, to zaraz leci jak głupie, czy jak zrobię tak, przesunęło ci, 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 ci. No to tutaj właśnie zmieniam, kontroluję to, jakby to działało. Ok, metadane. Myślę, że to omówimy, jak przejdziemy do Media Page. W każdym razie tutaj możecie stworzyć preset, które chcecie, żeby metadane wam się zawsze pokazywały. No, takie tam jakieś presety, że w zależności z jakiego rodzaju filmami dealujecie, możecie chcieć mieć kilka presetów na to. W każdym bądź razie to myślę, że w Media Page więcej powiemy o metadanych. No dobra, kochani, wiem, że kwestia ustawień jest taka trochę monotonna i tak nudna i tak dalej, no ale wiadomo, wiele rzeczy można zostawić default i w ogóle się w nie zagłębiać, ale kilka rzeczy trzeba przynajmniej troszkę rozumieć, żeby po prostu no dobrze to skonfigurować. No bo wiecie, dla jaj, że sobie pojadę, że tak powiem, w górki, no ciekawie by się to mogło skończyć, albo nawet nie ciekawie. W każdym bądź razie, jeżeli, że tak powiem, robicie sobie podgórkę z ustawieniami, to może po prostu wam tak mulić to wszystko, że nie będziecie się mogli, no co za system, jak to ma działać, nie mogę edytować i tak dalej. Więc jeżeli wiecie, jak trochę optymalizować, no to, że tak powiem, zawsze wam to pomoże.
Ja w ogóle to na imię mam Sławek i robię tego vloga tak, żeby się uczyć filmować, edytować i tak dalej, więc będę ta seria o DaVinci Resolve. Mam nadzieję, że z czasem zrobię coś o sprzęcie, może później o tym, jak się uczę filmować, a w ogóle chciałbym też może kilka czasami zrobić epizodów, jak już się będę bawił tym filmowaniem i pokazać wam jakieś inne fajne hobby, coś co robię, że tak powiem, czasami tak na kolejnym boku. <laughs> No dobra. To siema, widzimy się następnym razem. Prawdopodobnie będzie, przynajmniej jeżeli chodzi o serię DaVinci Resolve, o Media Page, bo to następny taki etap sprowadzić footage do naszego projektu. No to do zobaczycha.